Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej tysiąca widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hype train kropka p l.
Syn Najmana, ktoś tak powiedział, miał rację.
Się wkurwił trochę. <laughs> Syn Najmana.
Norbert, idziemy spać.
Tylko ma trochę lepszy rekord i jeden knockout w karierze.
Dobra, przestań pierdolić o moim rekordzie. Słuchaj, w M M A mam dwa trzy, w tym dwie porażki z Polakiem. Dwa razy go najebałem. Mój prawdziwy rekord w M M A to jest pięć jeden, a teraz będzie kurwa sześć jeden. Zapamiętaj sobie, Polak przegrał ze mną dwa razy, jest fake czempionem i ja tutaj zarzekam się przed wami wszystkimi, że będę miał ten pas kurwa prędzej czy później. Ja władca piekieł kurwa. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji. Rozpierdolę kurwa was wszystkich. Słyszycie mnie tam kurwa śmiecie? Możecie szczekać o walkę ze mną. Ja jestem kurwa gwiazdą.
Dobra.
Nie macie ze mną szans. Bez treningu cię rozpierdolę.
Kurwa.
Zapamiętajcie moje imię.
O.
Amadeusz Ferrari.
O.
Moce.
Mocno! Władca piekieł!
Amadi, kup sobie coś takiego, bo ci się odlepiło.
Ja powiem tak,